Witam. Dziś jakiś taki szczególny dzień, więc wróżba Andrzejkowa. Zobaczymy, co ciekawego przepowiedzą karty w ten andrzejkowy dzień. Mam nadzieję, że coś pozytywnego. Niektórzy z Was będą lać woskiem, a może niektóre z Was będą rzucać buty lub robić coś zupełnie innego. Momencik, chwilka przerwy. Ktoś tutaj... Nie. Przepraszam za przerwę, ale ktoś tutaj chciał z nami powróżyć i mi tutaj drapał do drzwi, więc mamy towarzystwo przy wróżeniu. To co? Potasujemy karty i zobaczymy, co tutaj przyniesie los ten andrzejkowy wieczór. Ktoś chyba chce kartę przełożyć, tak? Chcesz przełożyć? Nie, nie chcę, ale tak czy inaczej karty rozłożone, zaraz będą. Zrobimy troszeczkę większy układ. Krzyż celtycki to jest zawsze dobry. Daje troszeczkę większy wgląd w tym, co się może dziać. Pierwszą kartą jest tutaj rycerz mieczy, czyli taka walka nawet ze smokami, z przeciwnościami losu, bo tutaj jest coś ala święty Jerzy, który walczy ze smokiem, więc mamy dużo siły do działania, możemy walczyć nawet z trudnymi rzeczami. Na pewno to będzie dobry czas, jeśli chodzi o pieniądze, bo jest tutaj siódemka monet, czyli tutaj kobieta stoi pod drzewem, z którego lecą pieniądze, więc jest tutaj nawet bez wysiłku jakby może przyjść jakiś taki dochód finansowy, coś pozytywnego. Jest, jeśli chodzi o przeszłość, tutaj jest as buław, czyli jakiś taki ognisty anioł, który nad nami czuwa. Do czego to będzie dotyczyć? Tutaj być może będziemy musieli zmienić poglądy odnośnie czegoś, co było w przeszłości, czyli coś się kiedyś stało, myśmy myśleli, że jakoś tam było, a okazuje się, że było troszeczkę inaczej i do nas to jakby dojdzie. I być może tutaj była jakaś taka sprawa, gdzie zbyt ogniście żeśmy się zachowali, kiedy trochę było coś zbyt emocjonalne, zbyt dużo jakichś takich silnych, ognistych emocji, a tutaj będzie coś się zmieni, będzie to musiało się rozwikłać troszeczkę inaczej, jakaś sprawa z przeszłości. Zobaczymy ją w innym świetle. Dobry czas, jeśli chodzi o działanie, bo tutaj szóstka buław oznacza, to jest taki powrót z wyprawy wojennej, więc wracamy na tarczy. Coś nam się udało załatwić, coś nam się uda osiągnąć i będziemy mieć poczucie takiego sukcesu. Tu jest druga karta, drugi as w tym układzie, więc tu jest As mieczy, czyli ten anioł dotyczy rozsądku. Ten rozsądek jest z nami, jesteśmy w stanie myśleć czysto, jasno i poprawnie i tutaj ta nasza inteligencja zaskutkuje na pewno czymś pozytywnym. Być może nie umiemy wszystkiego połączyć tak, jakbyśmy chcieli, bo tutaj dwójka mieczy jest odwrócona, czyli czegoś, z czymś jednak nie do końca potrafimy dojść do ładu, ale to dla nas nie ma jakiegoś negatywnego skutku. Jest tutaj dziewiątka mieczy odwrócona, więc no, z jakimiś takimi problemami nie ze wszystkim da się pogodzić, ale jest w nas bardzo dużo siły i energii do działania i ta siła będzie, bo to jest ostatnia karta już z tego układu, więc ta siła będzie takim najważniejszą rzeczą, która nas czeka, nas wypełnia ta siła, wypełnia nas zdolność do działania. Życzę miłych Andrzejek i wszystkiego, dużo siły w działaniu. Miłego dnia.